Somebody save me from myself.
Witam na nowym odcinku, witam się wieczorem, właśnie zaparkowałem, zakończyłem tacho, jesteśmy po załadunku, wyjechaliśmy wczoraj z Master Trucka, ten film co widzieliście ostatnio, załadowaliśmy sobie dopiero dziś o dziewiętnastej, zostało tam cztery godziny czasu pracy, więc niestety nigdzie nie ujedziemy, więc zakończyłem tacho, idę do toalety, idę coś zjeść i idę spać. No i rano startujemy i lecimy do Francji, do Mer, taka miejscowość pod Paryżem. Zapraszam na film. Powiem wam, że dawno nie było takiego dnia jak dzisiaj, bo aktualnie zaparkowałem, właśnie napisałem dokumenty, bo tankowałem tyle co, bo musiałem zatankować, żeby po prostu mieć pełne zbiorniki, no bo jedziemy do Francji, więc pasowałoby coś dolać, w razie jakbyśmy wracali, jakbyśmy nie jechali gdzieś po drodze z jakąś stacją i tak dalej, i tak dalej, no. Także pomijając ten fakt, no to wyjechałem dzisiaj praktycznie, no wyjechałem ze Słowacji, z Puchowa, spod firmy, tak jak wczoraj tam zaparkowaliśmy, tak ruszyłem. I przez cały dzień mam osiem i pół godziny wyjechane, z czego ponad dwanaście godzin pracy, gdzie zrobiłem tylko i wyłącznie jedną pauzę, a wszystko inne to po prostu się mi naliczyło podczas korków, ponieważ w Pradze i w Brnie stałem w korkach i to w Pradze stałem bardzo długo. To tak po tym czasie, jak teraz tak mówię, to tak nie wychodzi, ale naprawdę jakby, bo jakby case tego, że poza tym, że pracy mi się naliczyło godzina, dajmy na to w korku, no to jeszcze było ta jazda, która każda minutka się naliczała, którą jechałem tam pięć na godzinę czy coś, nie? Więc jakby No, no sporo się nastałem dzisiaj. No i myślałem, że ogólnie dzisiaj dolecę do Autohofa już na szóstce w Niemczech, a ja nawet nie wyleciałem z Czech, więc masakra. Gdzie planowo miał być rozładunek w czwartek, bo dzisiaj mamy wtorek, w czwartek o ósmej trzydzieści w tym Mer we Francji. Nie wiem, jak to się wymawia, po prostu się pisze Mer. No także na pewno na tą godzinę nie będę. Znaczy inaczej, szłoby tam być na tą godzinę, ale wstając o pierwszej w nocy i ruszając tacho o pierwszej w nocy, dajmy na to, gdzie bez sensu, bo rozładuję i kaput. A tak to będę później na rozładunku, ale jest jeszcze opcja, że będę miał czas po prostu na załadowanie czegoś do wieczora, gdzie będzie pasowało mi ładować już coś w stronę domu, bo weekend muszę stać niestety, żeby oddać godziny po Master Trucku, bo sobie źle policzyłem i muszę oddać godziny po Master Trucku po prostu po pauzie skróconej. Muszę znowu jakby oddać, więc zrobić dłuższą pauzę muszę, przez co wychodzi tak kiepskawo, a w środę muszę być w domu, bo mam załatwienie w czwartek i w piątek, więc muszę być w środę w domu. Także dzisiejszy dzień naprawdę dawno tak ciężkiego dnia nie było pod względem po prostu stania w korkach. Naprawdę tak mi się nie chce. No same Czechy przejechałem. Ja liczyłem, że będę gdzieś już za Norymbergiem czy coś, a tu same Czechy przejechałem przez cały dzień, masakra. No i oczywiście stanąłem, bo mógłbym jeszcze jechać na dychę, mógłbym jeszcze jechać te półtorej godziny, ale bez sensu, ponieważ już była dwudziesta, po dwudziestej nawet i jakby tu, gdzie stawałem, to już była końcówka miejsc. Jeszcze tu jest parę rajek obok mnie dosłownie, ale to jest płatny parking, a na wszystkich, że tak powiem, parkingach przy autostradzie już wszystko było zawalone, a co dopiero na zjazdach. Ciężarówki stały nawet na zjazdach. Masakra. Kończę dokumenty, na szczęście sobie przedtem pojadłem, więc y, pewnie posiedzę chwilę na TikToku i idę spać, mam dość. I prawdopodobnie przez to, że jest ta dwudziesta bodajże, zakończyłem tacho jakoś dwudziesta czterdzieści pięć, no to gdzieś po piątej trzeba będzie ruszyć. Jakoś tak, nie chcę mi się teraz tego liczyć, no ale w każdym razie dość wcześnie.
It's been a long time I've been waiting for you. Uh, I got my feelings up and it's just for you. I just need a little bit of time to breathe in and out. I just need a little bit of time to ease up my mind. All for you. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you. I feel with every little step I take, I'm crossing your line. All for you. Mm, I'm all for you, all for you. Yeah, I'm all for you, all for you.
All, all for you. All, all for you. All, all for you. All, all for you. Ooh, all, all for you. All, all for you. All, all for you. All, all for you. I'm looking at your light, I'm looking at your light, it's blinding me. Just trying to make it right, trying to make it right, but I can't breathe. Situation got me running like I'm losing my mind. All for you.
Rozładowaliśmy, tak jak widzieliście, tyle co posprzątałem na naczepie. No i zaczynając, że tak powiem, od początku, no to wczoraj sobie dolecieliśmy do parkingu we Francji. Miałem jeszcze coś koło półtorej albo mniej, no ale oczywiście to był ostatni sensowny parking i musiałem na nim zostać, była godzina siedemnasta. No i takim sposobem ruszaliśmy w nocy o drugiej, ponieważ tutaj, gdzie miałem rozładunek, był fix na godzinę ósmą trzydzieści. No i żeby zdążyć, no to musiałem ruszać o drugiej, także troszeczkę słabo, no bo o dwudziestej pierwszej dało się dopiero jakkolwiek zasnąć przez upały. Zasnąłem po tej dwudziestej pierwszej, no i, i, i wstałem o tej pierwszej czterdzieści, żeby się ogarnąć, zjeść coś i, i jechać. No i jechałem od tej drugiej, dojechałem perfekcyjnie, byłem chyba dziesięć minut przed czasem, więc super, a jeszcze pauzę wykręciłem, bo musiałem, bo mi jakby kilometrów było za dużo. Po prostu podstawiłem się pod rampę, bo to czterogodzinny rozładunek z rampy był, to się podstawiłem pod rampę i walnąłem się do wyra, włączyłem sobie wiatrak i po prostu poszedłem spać, a przynajmniej udawać, że śpię. Próbować. Bo było oczywiście takie gorąco, jak miałem nadzieję, że będę stał, bo byłem tu już nie raz, że będę stał po stronie, po której słońca nie będzie, tak prościutko do słońca stałem, także było gorąco i niestety się niezbyt to udało, także sobie nie za bardzo pospałem. A teraz już mamy wszystko ogarnięte, naczepę ogarniętą, tak widzieliście, dokumenty piszę i uciekamy na parking, czekamy co z dalszą pracą, no bo przez to, że o drugiej zaczynałem, no to mam jakoś do, nie wiem, szesnastej, piętnastej, szesnastej, siedemnastej tacho, coś takiego. Nie, nie chcę mi się teraz tego liczyć. siedemnastej maksymalnie, no. Także co, po prostu ogarniam się jeszcze do końca i będziemy czekać, będziemy widzieć, co się wydarzy dalej. Witam w kolejnym dniu, że tak powiem. Mamy Godzinę czwartą trzydzieści, ja sobie od dwóch godzinek już ciupię. Wczoraj znalazł się załadunek na powrót, tylko że miałem po sześćset kilometrów na pusto podlecieć na załadunek. No a że wczoraj miałem już wyjechane prawie pięć i pół godziny, no to sobie podleciałem tylko trochę. No i dzisiaj znowu od drugiej, że tak powiem, zapierdzielam, żeby zdążyć na szóstą na załadunek, bo oczywiście fix, także tak trochę średniawo, bo drugą dobę z rzędu, że tak powiem, spałem może ze trzy godziny, bo przez gorąc wieczorem po prostu się nie da wcześniej zasnąć, więc no słabo trochę, trochę zmęczony jestem, ale dzisiaj załaduję i prawdopodobnie, no dzisiaj mamy piątek, a ja muszę wykręcić pauzę i oddać godziny, niestety taka wyjątkowa sytuacja, więc po prostu będę sobie od dziś stał i kręcił pauzę i po prostu w nocy w niedzielę znowu będę musiał ruszyć. No ale to wiecie, po weekendzie w nocy ruszyć to nie jest taki problem, no bo już jest wypoczętym i tak dalej, nie? Nie to co dwie doby z rzędu po trzy godziny spania. Trochę mi się to nie za bardzo widzi, ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Także sobie lecimy, zostało jeszcze jakąś godzinkę zostało na załadunek. Jest czwarta trzydzieści, na szóstą mamy być, będziemy gdzieś przed szóstą, także fajnie, bo wyrobimy czasowo spoko. No i liczę się położyć, jak będę ładować, bo spod rampy ładujemy. Ale czy to się uda, to się okaże i jaka będzie pogoda, bo jak wyjdzie słońce i zacznie grzać, to sobie nie pośpię i znowu będę taki padnięty. No także może być ciekawie, zobaczymy jak to będzie. Na razie sobie cisnę, jakoś yy, daję rady póki co, więc, więc jadę, nie? Ale słabo jest, nie lubię. Jakby jazda w nocy jest spoko w zimie, mogę normalnie całą noc jeździć, bo ja lubię jeździć w nocy, ale jak jestem wyspany, a jak ja po dwie trzy godziny śpię, to nie jest zbyt to fajna robota, bo po prostu jadę taki padnięty, nie? Wiecie jak, jak jest, potem masz piętnaście godzin pracy po trzech godzinach snu. Tak średnio bym to widział, bo wczoraj tak wyszło. Dosłownie zajechałem na parking, miałem czternaście czterdzieści bodajże pracy i dziewięć godzin i dziesięć minut jazdy jakoś, więc tak wymaksowane maksymalnie jak się dało, nie? Dzisiaj będzie to samo, jestem praktycznie przekonany, bo załadunek też zejdzie, no i zanim załaduję, potem wyjadę, trzeba wyjechać cały czas, żeby po prostu maksymalnie dojechać, bo oczywiście na poniedziałek jest kolejny fix, który wychodzi tak, że znowu trzeba będzie w nocy ruszać, to słabo, słabo. Nie podoba mi się, bardzo nie lubię czegoś takiego. Raz na jakiś czas spoko, ale na dłuższą metę to nie dziękuję.
Flashing lights, dance with fire in the night. I'm wired. Watch the time pass us by. Is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah.
No, szybka aktualizacja sytuacyjna. Mamy godzinę dziewiątą rano. Właśnie załadowaliśmy i jedziemy. O dziwo było załadowane w godzinę, więc nic nie pospałem, więc jest katastrofa z tym, jak się czuję. Ale trudno. Yy, I taka ciekawostka, co do przed chwilą tego ujęcia, co widzieliście tą rzekę, to to jest granica państwa na zasadzie Francja, Niemcy. Zresztą patrzcie, tu będziecie widzieć sobie. Jest taka czarna linia. No i ta czarna linia Ta czarna linia, no to właśnie jest y, granica francusko-niemiecka, ta rzeka. I przez tą rzeczkę taki był mostek, no i przejechaliśmy przez mostek i już jesteśmy w Niemczech, no nie? Także tak, tak to wygląda dojazd, że tak powiem, z powrotem z tej wsi, miasta, et cetera do autostrady, no nie? Także, także tak. No i taką drogą się, że tak powiem, tolamy na razie. Nawet nie mam za bardzo gdzie wpisać wjazdu do kraju, w Tacho, granicy. No ale jak tylko będzie okazja, no to oczywiście to zrobię. Także co, lecimy yy, z nadzieją, że <laughs> dam radę i że nie będę usinał. Może się uda dojechać do granicy czeskiej i na czeskiej granicy sobie po prostu staniemy, ale no to zobaczymy, tak jak mówię, jak się będę czuł i jak będzie szło, jeżeli chodzi o drogę.
Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution. You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision. Watching your every smile like your television. In your eyes, I see myself, I'm falling. Make it make sense, it must be the temptation speaking. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, hopeless solution.
Hopeless solution.
Szybka aktualizacja, szybka. No trochę nie taka szybka, bo w sumie to mamy, co mamy? Mamy wtorek. <laughs> Także troszeczkę dni minęło, bo chyba ostatnio się odzywałem w piątek. Także weekend sobie minął, przestaliśmy, wykręciliśmy pauzę. W sumie to siedziałem tylko w kabinie, no bo, bo stałem na parkingu przy autostradzie, więc nic nie szło zrobić. Sobie coś tam pograliśmy i tak dalej. No i rozładowaliśmy to wczoraj koło Bratysławy. Dostałem załadunek na szóstą rano we Wiedniu w Austrii, a że wczoraj jakby byłem kolejną nockę jechałem, bo w niedzielę jakby z niedzieli na poniedziałek ruszaliśmy znowu o godzinie drugiej w nocy. No to po prostu rozładowałem to i ujechałem tyle, żeby dojechać tutaj, po prostu na najbliższy parking na autostradzie niedaleko załadunku we Wiedniu. Stanąłem sobie na pompie, zostało mi bodajże pół godziny pracy, więc i pół godziny czasu jazdy, więc tak domaksowałem kolejny raz. No i pięknie, ładnie wypauzowałem się, rano wstałem oczywiście o godzinie piątej, żeby być na tą szóstą tutaj. Przyjechałem, wpuścili mnie, zajechałem pod miejsce załadunku nawet, powiedzieli mi, żebym dał C M R-ki, żebym otworzył bok, wszystko zrobiłem, no i sobie stoję pięknie, ładnie obok otwartej po prostu naczepy, po czym się dowiaduję, że jednak nie ma załadunku. Był w tamtym tygodniu, a w tym tygodniu nie ma załadunku i kazali mi w tym momencie zamknąć wszystko i wyjechać. No i mamy godzinę aktualnie dwunastą, stoję sobie po prostu przy krawężniku na takiej przemysłówce, no i czekam co dalej, bo faktycznie okazało się, że anulowali załadunek, a miałem ogólnie załadować dzisiaj i bezpośrednio dojechać do Krakowa i być po prostu dzisiaj wieczorkiem w domku, a tak to jest godzina dwunasta czy tam trzynasta, a ja stoję we Wiedniu i nie wiadomo nic, bo roboty nie ma, także jest trochę średnio. Także po prostu siedzę i czekam, jeszcze gorąco, strasznie jest gorąco, a nie chcę też odpalać auta, po prostu stoję, no wiadomo, na przemysłówce na ulicy, więc tak trochę średnio, ale za chwilę chyba to będę musiał zrobić, bo już naprawdę nie da się wytrzymać. Jest gdzieś koło trzydziestu jeden stopni, więc w kabinie nie chcę wiedzieć ile jest. Jeszcze cały czas jest słońce, które wali nam w kabinę, więc średnio. No ale co, no po prostu siedzę i czekam, zobaczymy co wyniknie, czy się coś w końcu znajdzie, bo już bym chciał e, jechać, bo jutro mam być w domu ogólnie. Mam załatwione, że muszę być w domu, bo mam parę załatwień. Po prostu oh, masakra, nie lubię strasznie takich sytuacji. No ani się nie wyspałem, tacho mam ruszone, czas leci, traci się ten czas, no i tak do dupy, trudno, nic, czekamy.
Pokażę wam taką ciekawostkę. W momencie, w którym w tym zapachu moim kończy się, że tak powiem, zapach, tak jak tutaj. Oczywiście nie kupuję nowego, <laughs> bo bez przesady, bo to i tak nie pachnie. Tylko wtedy magicznie uzupełniamy zapach do pełna. Także w momencie, w którym czekam na ładunek, akurat mam czas, żeby to zrobić. Także sobie dolewamy do pełna i będzie wyglądał jak nowy. Taki protip ode mnie. Bo pusty wygląda średnio, a jak już tam coś jest w nim, nawet woda, od razu lepiej, prawda? No.
No i mamy godzinę czternastą trzydzieści, no i coś się znalazło. Zobaczymy, co będziemy ładować. Mamy godzinkę podjazdu, wracamy się jednak do Słowacji, <laughs> więc w sumie to przyjechaliśmy tylko na noc do Austrii.
Jedź trzydzieści
Spoko.
No, mamy jakoś sto kilometrów, nawet już nie sto, tylko osiemdziesiąt dziewięć w tym momencie. Zobaczymy, opinie okropne ma firma, do której jadę na Google. Także oby sprawnie załadowali, najlepiej z rampy, najlepiej bez pasów, najlepiej to no. <laughs> Nie no, zobaczymy ogólnie. Liczę, że w miarę fajnie pójdzie i będę mógł już do Polski jechać, choć i tak dzisiaj już będzie makabro, no bo dziewięć godzin czasu pracy poszło. Także no, zobaczymy.
Missing little moments, it was easy just feeling alive. two A M wide awake, talking like we had the whole night. And I don't know, I don't know if I said this right. No, I don't know, I don't know how the days gone by. Missing little moments, it was easy as
No i cyk, załadowane. Tak jak widzieliście, mega niziutkie takie pudełeczka, mega szybko załadunek trwał, cieszę się bardzo. Trwało to dosłownie może z pięć minut. Chłop po prostu powiedział mi, pyta się mnie, czy chce mi się otwierać naczepę, czy wolę sobie trochę pobiegać. Ja tak na niego patrzę, o co mu chodzi i mi, i mi tłumaczy, żebym sobie otworzył jeden tylko segment, on będzie kładł po jednej jakby tej paczce, tej palecie, a ja sobie będę przesuwał po naczepie i układał, bo to było mega lekutkie. No i mówię, że to nie ma problemu, lepiej tak niż rozbierać naczepę. No i kładł, ja przesuwałem, no i tak to, to trwało dosłownie pięć dziesięć minut i po załadunku, także fajnie. I, i mieści się na wysokość jakby dwóch desek na dole, więc no i na ciasno, że tak powiem, no bo on to kładł, e, no i ja jakby przesuwałem i na ciasno to wciskałem obok siebie między jakby ścianami naczepy, no i na wysokość dosłownie tych dwóch pierwszych beleczek na dole, więc nie trzeba było tego spinać, także fajnie. No i jedziemy nad Kraków, nawet nie nad Kraków, tylko bardziej między Krakowem a Katowicami, u góry nad do Wolbromia. Także tak. No i dzisiaj liczę przynajmniej jakby się udało dojechać do granicy polskiej, byłoby super, bo jesteśmy na Słowacji, także zobaczymy, czy się uda dojechać. Niby mam dwieście pięćdziesiąt kilometrów, niby wszystko pięknie, ładnie, bo czas pracy mam do dwudziestej trzydzieści, jest szesnasta trzydzieści. Ale nie zdążę, bo mam ujechaną już półtorej godziny, bo nie wykręciłem teraz nigdzie pauzy, tylko miałem młotki, wiadomo, nie? Także z tym może być ciężko, ale to zobaczymy. Może się uda, może nie. Jak nie, to stanę wcześniej, jakby nigdzie mnie nic nie goni. Cieszę się, bo jutro wieczorem miałem być w domu, a będę wcześniej, bo chyba że znowu się na rozładunku zejdzie, nie? No ale zobaczymy. Także jedziemy.
life. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling. It's all that I needed to move on, to feel it. It's all that I needed. Searching for the moments I'm a little less Empty inside. Fewer late nights, cause nobody seems to make the time. And I don't know, I don't know how to do this right. No, I don't know, I don't know how the years gone by. Searching for the moments I'm a little less twenty-five. Every now and again, I trace my steps back to then. Oh, I want that feeling. It's all that.
Tak jak widać, udało się dojechać, e, zrzucone, dojechane na bazę. Mamy godzinę czternastą dwadzieścia, więc fajny czas, szybko się przepakowywuję do osobówki. No i co, uciekam do domu, a Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam do komentowania, polubienia tego filmu i udostępnienia. No i widzimy się albo za tydzień, albo za dwa. Zobaczymy. Strzała.